Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym odcinku z okazji Gwiezdnych Wojen wypadających czwartego maja zostały dodatkowe zadania Discorda i mamy do wykonania zadanie nagroda Discorda malowanie Duma Coruscant. Od godziny siedemnastej czwartego maja odblokujecie nagrodę Discorda malowanie Coruscant, wykonując jedną z poniższych czynności. Przez co najmniej piętnaście minut udostępniajcie swój ekran z Fortnite na Discordzie przy użyciu funkcji Go Live and Screen Share co najmniej jednego znajomego z Discorda. No i tutaj mamy wyjaśnione, jak to przechwytywanie robić. Po piętnastu minutach otrzymacie link przez swoje konto na Discordzie. Klikając go, przeniesiecie się na stronę, na której możecie się zalogować do swojego konta Epic Games. Malowanie zostanie dodane do waszej szafki Fortnite podczas udostępniania transmisji Fortnite ze swojego ekranu. Pamiętajcie, by przetestować, przestrzegać polityk dotyczących twórczości fanowskiej Epic Games oraz zasad społeczności Epic Games, czyli Stream Family Friendly. Drugą opcją jest wykonacie zadań Odnajdź moc na Discordzie. Zacznijcie od pisania kanału na oficjalnym serwerze Fortnite Discordzie. Poniżej znajdziecie listę. Dobra, ja już to klikam. Mamy tutaj nasz polski Discord Fortnite'a. Ja już tutaj na nim jestem.
Jakże wspaniały.
Zaakceptuj zaproszenie, tylko nie wiem, co się teraz stanie. Mnie chyba wywali, nie? O, pyk. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazilandia. Jak widzicie, ja już jestem na oficjalnym Discordzie Fortnite kropka p l. Przechodzimy do zakładki Zadanie Znajdź moc. Klikacie sobie na przycisk Dołącz do kampanii. Witaj w zadaniach Odnajdź moc na Discordzie. Otrzymasz do wykonania serii zadań, których ukończenie pozwoli Ci zdobyć nagrody Fortnite. Zacznij podróż, klikając przycisk Dołącz do kampanii. W każdej chwili możesz zmienić język, klikając na zmień język. Nie wiem, po co to zmień język, ale ok. Aby dowiedzieć się na więcej na temat Odnajdź moc, przenosi nas oczywiście na to, co czytaliśmy przed chwilą. Klikam dołącz do kampanii.
Mhm. Połącz konto. A już to miałem łączone. Aha, po prostu nie jestem zalogowany. No to loguję się, zaloguj się. No, Wazzigaming, konto zostało połączone z powodzeniem. Możesz teraz rozpocząć zadanie Odnajdź moc. Powróć do platformy Discord, aby rozpocząć kampanię. No i po powiązaniu konta klikamy rozpocznij zadanie. Zadanie pierwsze, osiągnij miejsce wśród dziesięciu najlepszych w dowolnym trybie Battle Royale lub Fortnite zero, budowania solo, pary, trójki, oddziały. Zadanie drugie, pozostań przez piętnaście minut na czacie głosowym Discorda na dowolnym kanale głosowym na serwerze Discorda zainstalowanym botem. Zadanie odnajdź moc na Discordzie, czyli wystarczy tutaj wejść na oficjalnym forum Discorda na jakikolwiek kanał głosowy i siedzieć po prostu przez piętnaście minut. O, jeszcze dodatkowo mamy tutaj zadania postępy, czy zadanie jest zaliczone. Przechodzimy na Discorda, no i lądujemy w grze. Pamiętajcie jeszcze o tym, że zanim przejdziecie do gry, zeskrolujcie sobie to forum Discorda i przejdźcie na jakikolwiek kanał głosowy, z tego co już słyszałem. Zaliczę nawet siedząc na kanale A F K, tutaj jakiś taki kanał powinien być A F K. Ja sobie przyszedłem na ostatni kanał i po prostu wymutowałem się. Od tego odcinka, aby wynagrodzić aktywne osoby, które komentują regularnie moje filmy, będą lądowały wasze trzy ostatnie komentarze wybrane przeze mnie albo po prostu przez was, te, które będą miały największą ilość łapek pod nimi.
Teraz nagle coś wolno to idzie.
Zaraz to...
I tutaj większość killi zrobiliśmy teraz.
No.
dziewiętna-, dziewiętnaście.
Po prostu chyba biegają tylko.
Nie wiem, o co chodzi.
Dobra, tutaj są jakieś domki.
Hmm, takie bar-, baraki jakieś.
Baraki. O! Biją się przed nami. Lepszy parkour perk. Nie wiem na co, ale wezmę. I poślizg amunicji też genialne. Przyda mi się do przeładowania miecza świetlnego. Hehe.
Tak. Taktyczne takie.
Tak, i uwaga.
To dalej są.
Dobra. Są.
Co to za P C?
Hot dog chyba.
A, to taki spa spałniący się taki po prostu.
Tak? O nie.
Taka osa.
Osa. Da się z nim gadać?
O, tutaj. Ale ma tutaj kolekcję.
Tak. O!
Ja.
Tutaj się czołga kolejny. Dobra, zostało jeszcze czterdzieści. Muszę się po prostu napiję siorbu.
Ma tutaj skrzynki w tym kamieniu?
Jak skakać. No, kolejna moc. Ale niestety nie da się zabrać drugiej.
No nie.
Jeden mniej.
Jej.
Wow!
Co ty tam zrobiłeś?
Jak mnie zaatakował. Nie spodziewałem się.
Biedny samochód.
Dobra, zostało trzydziestu dwóch graczy. Dobra, zrobię sobie rzut ciężarówką. Czemu nie podnie... Aha, dobra, już wiem czemu. Nie dało mi się podnieść tej ciężarówki, bo miała przyczepę. Czy tam dobrze się bawisz?
Aha, słyszę dźwięki S M G, a gość nie żyje już.
To jest zemsta zaświatów.
Ciekawe. Czyli muszę zniszczyć. Co to za destrukcja?
dwadzieścia osób.
Przeżyj gracz. Aha, to krzepkiego Zbysia zadania <laughs> wyświetla.
No. A to twoje chyba jest.
No nie wiem.
Podobno.
Może być. Jeszcze sprawdźmy. Zdobądź P D, a nie wiem. Pewnie jakieś zadanie mam zaznaczone. Nie będę tego szukać.
Chyba to się automatycznie zaznaczyło, bo też mam zaznaczone.
No. O! Bo zaczęli walczyć o pierwsze miejsce. Bo kilku się zlikwidowało.
Czemu dołączają?
Ostatnich trzynastu. Można skorzystać z tej tyrolki. Tyrolka. Szyny. Gdzieś tutaj była tablica zleceń. O właśnie, w tym miejscu. I uwaga.
O, zboostowali te włócznie.
Tak?
sto obrażeń biją.
Wow, ale dalej tak samo tragicznie się nimi celuje.
No, z, na pewno. No na pewno nie wylatuje tak ci w powietrze celownik.
Aha, no to w sumie fajnie.
O ile. Ale kto tego będzie używał teraz, jak są miecze?
No też fakt. Kto by używał czegokolwiek, kiedy są miecze świetlne? Dajcie znać w komentarzu, jaka wasz, jaką jest wasza ulubiona broń obecnie.
No. A ja to chyba blaster.
Blaster.
Blaster spoko.
A może niebieski miecz świetlny. I kolejny blaster leży na ziemi. Proszę, blaster za blasterem.
O, to ten co nie zebrałem go.
Jeszcze wyspa jest. Ciekawe, czy na wyspie będą siedzieć.
Nie wiem.
To jest dobre pytanie. W ogóle popatrz, jak ta wyspa jest blisko.
O.
Co się tutaj stało? Czy to rampę możesz sobie dobudować po prostu? No dobra.
Niestety są pod nami. O nie, nasze zlecenie właśnie zginęło.
Ojej.
Pamiętasz, jak trzeba było robić polowanie Mando?
Cie... O Boż.
I kolejne zlecenie. I następne zlecenie. Jest blaster.
Ja cię.
Dobra, w sumie myślę, że to mogę wywalić, bo to mi się nie przyda.
O Boże. Już, już, już tam.
Strefa! Nie daje żyć. Dobra, a chcę zrobić coś dziwnego i zeskoczyć podwójnym skokiem.
To przeżyjesz.
Może na drzewie wylądowałem i przeżyłem. Niestety mój N P C nie przeżył tego.
Kolega widzę opuścił.
O nie, jak ta strefa bije. Niedobrze.
O, jednak nie. Jest to widzę. Bot.
I zostało dziewięciu. W sumie <clears throat> zadanie już nam zaliczyło. Tylko teraz jest kwestia sczytania zadania.
To trochę zajmie.
Tak, pamiętajcie, że macie magiczny przycisk aktualizuj.
Tak.
I oczywiście tego wrapa dostaniecie również z opóźnieniem.
Nie, mi od razu przyszedł.
Tak?
Tak, jak tylko, jak tylko zestosowałem. Więc no.
Blastery, pistolety laserowe. Co się tutaj dzieje? Zostało dwóch ostatnich.
No.
Gdzie oni się ukrywają?
Ja pewnie w jakichś krzakach się kampią.
Kampią w krzakach.
Tak. Nie no, może.
<laughs> Nie, no nie wiesz. Gdzie oni są?
O, jest.
Jest?
Tak.
Dwóch obok siebie, popatrz.
Nie no, zniszczyłeś mi schody. Dawaj, zmieszcz ich.
Zmierz świetnych, no dobra.
Dobra, wspaniale.
G G, zwycięstwo. Uwaga, uwaga, jak widzicie, udało Ci się ukończyć zadania Odnajdź moc na Discordzie i zdobądź malowanie Duma Coruscant. Nagroda zostanie przekazana na Twoje konto Epic w ciągu około siedmiu dni od ukończenia zadania Odnajdź moc na Discordzie. No to świetnie, świetnie. Przejdźmy do Fortnite'a i sprawdźmy, czy tą nagrodę otrzymałem. Jest! Do siedmiu dni. Udało się. Nagroda przekazana. Wyposaż. Odbierz. I oto i ona. Już sobie dodaję tutaj do kolekcji. Jeszcze sprawdzę po prostu na innych. Zastosuj dla wszystkich. Spoko malowanie, akurat pasuje do Gwiezdnych Wojen. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie zapomnijcie odwdzięczyć się, zostawić komentarzu pod filmem, suba z dzwonem, jeśli jeszcze tego nie robicie, o skorzystanie z kodu WazziGaming w sklepie, jeśli chcecie mnie wesprzeć. A jeśli macie taką możliwość, istnieje również wsparcia poprzez YouTube'a. Ja Wam nie zabieram więcej czasu, życzę miłego dnia czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, bo niebawem w niedzielę będzie następny tydzień zadań Gwiezdnych Wojen i drugiego etapu odblokowywania zakładki. Do zobaczenia. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!